Hejka, witajcie na kanale LorQuest, z tej strony Ola Alex Alexis i zapraszam Was do odcinka, gdzie omówimy sobie, czym są starter decki z Lorcany i w sumie czy warto w nie inwestować jako pierwszy zakup czegokolwiek w Lorcanie. Także zapraszam do odcinka. Także przejdźmy już do tego, co Was najbardziej interesuje, czyli zawartości właśnie tego starter decka i omówienia, dlaczego on w sumie jest e, taką fajną rzeczą do rozpoczęcia Waszej przygody z Lorcaną. E, no to jak widzicie, ja mam z pierwszego chapteru wersję z Vaianą i z Mickey Mouse. Jest to talia Amber Amethyst. E, I co znajdziemy w takim właśnie starter decku? Jak widzicie, ja już sobie tutaj pozwoliłam otworzyć, żeby łatwiej było wszystko omawiać. Czyli jak już na pierwszy rzut oka widzicie, dostajecie gotową talię do gry. Dokładnie sześćdziesiąt kart tutaj mamy w tym plastikowym opakowaniu, czyli takie minimum, które potrzebujecie do rozegrania jakiejkolwiek partyjki Lorcany. Ten deck, tak jak już wspomniałam, składa się z dwóch kolorów, bo jest to druga właśnie zasada tworzenia decków w Lorcanie, czyli maksymalnie dwa kolory. No wiadomo, zawsze możecie skorzystać tylko z jednego koloru, ale no daleko <laughs> nie zajedziecie, tak Wam e, powiem. Tak jak już wspomniałam, jest to Amber Amethyst, czyli znajdziecie tutaj karty właśnie żółte. Jak widzicie, mamy tu również dwie foil karty, czyli jedna to będzie Vaiana świecąca, o, a druga to będzie Mickey Mouse, czyli po jednej z każdego rodzaju. No karty są tutaj y, różne. Y, znajdziecie oczywiście karty rzadsze i mniej, o różnym stopniu inkowalności. No i będą tutaj również nie tylko karty postaci, ale też karty akcji, bo każdy, no może dobry deck, można to powiedzieć, potrzebuje jakiejkolwiek karty akcji. W starter decku z pierwszych dwóch chapterów, czyli no, The First Chapter i w sumie Rise of the Floodborn, nie znajdziecie lokacji, ze względu na to, że lokacje zostały wprowadzone dopiero w dodatku trzecim Into the Inklands. Jak tu widzicie, ta karta składa się z różnych kart. Nie znajdziecie w tym deku więcej niż trzech takich, czterech takich samych kart, ponieważ jest to trzecia zasada właśnie tworzenia deków w Lorcanie. Nie możecie mieć więcej niż czterech takich samych kopii karty, czyli jakbyście chcieli dodać dokładnie The Wardrobe Belle's Confidant e, jako piątą kartę, to byście już nie mogli zagrać. E, no i tutaj, jak widzicie, tak się właśnie prezentowały te karty z starter decku. No i dodatkowo znajdziecie tutaj E, od tyłu sobie pójdziemy, no bo będziecie mieli tutaj e, żetony. E, jeden duży żeton do mierzenia sobie loru, czyli ile macie loru aktualnie, bo pamiętajcie, potrzebujecie dwudziestu punktów, żeby wygrać grę. No i tutaj takie żetony damage'u, tak zwane, czyli o, takie kartonowe to będą żetoniki, jak możecie zobaczyć, o, z numerkami, tutaj akurat jest z jedynką, ale znajdziecie też z minus trójką. Tymi żetonami oznaczacie sobie, ile wasza postać ma aktualnie e, punktów zdrowia mniej. No dodatkowo, skoro to jest no, pierwszy dodatek, no to znajdziecie tutaj też zasady gry, takie rozbudowane i taką mini planszę e, do gry, gdzie znajdziecie właśnie miejsce na swój deck, na pole discard, na inkwell, czyli te karty, z których korzystacie do kastowania właśnie swoich postaci, no i karty w grze. Tutaj właśnie korzystając z tego wcześniej wspomnianego żetona, możecie sobie e, na bieżąco sprawdzać, ile macie loru. No i oprócz e, tych tutaj sześćdziesięciu kart dostajecie jedną saszetkę z niewiadomą zawartością, także ją sobie tutaj już otworzymy i trzymamy kciukasy za może nie jakieś legendy, nie pogardzę na przykład takim Whole New World albo Be Prepared albo czymkolwiek, bo tak naprawdę z The First Chapter miałam przyjemność otworzyć tylko jedną saszetkę do tej pory, więc to będzie moja druga. Także sprawdzimy, co mamy z tyłu. Oczywiście będzie to fragment takiego dużego obrazku składającego się z czterech kafelek. No i lecimy. Peter Pan, Mickey Mouse, Peter Pan kolejny, nie inkowalny tym razem, mister Smith, Elsa, Pra, e, Prince Eric, Kronk, <laughs> fajnie, że jest Kronk, e, Captain, Reflection, Iago, Mickey Mouse, no czy to jest przypadek? <laughs> Nie sądzę. I karta ostatnia specjalna, Sudden Chill. Nie pogardzę, jest to bardzo fajna karta i fajnie, że jeszcze w holo nam się trafiła. Ona mówi o tym, że each opponent choose and discard a card. Za dwa inki e, sprawiacie, że wasz oponent musi odrzucić kartę. Także całkiem spoko drop. E, co uważam o takich starter deckach? To wam powiem wprost. Jeśli chcecie dopiero zacząć swoją przygodę z Lorcaną, śmiało kupujcie. Są różne starter decki do wyboru, tak naprawdę z każdego nowego dodatku dochodzą kolejne. Także spójrzcie, jakie karty, może zacznijcie od tego, o, jaka postać wam się najbardziej podoba. Spójrz, spójrzcie na dostępne starter decki i sprawdźcie, czy coś do was może już nie zaczęło przemawiać.
Czy polecam? Jak najbardziej. Do rozpoczęcia przygody z Lorcaną kupcie sobie jakikolwiek starter deck, no i testujcie. Zobaczcie, co Wam najbardziej odpowiada. No i ja się z Wami na razie żegnam tym akcentem. Trzymajcie się i cześć!